Cześć, tu Jędrek Waszkiewicz z bloga fitnessowiec kropka p l. Cztery proste ćwiczenia, które pozwolą Ci wykonać swoje pierwsze podciągnięcie. Zwiększą one siłę pleców i bicepsów. Ściąganie górnego drążka. Jednym z najłatwiejszych ćwiczeń na rozwój mięśni pleców jest ściąganie górnego drążka. Łapiemy drążek mniej więcej dwa razy szerzej niż rozstaw naszych barków. Im złapiemy szerzej, tym bardziej zaangażujemy rozrost pleców wszerz, jednak na tym etapie treningu nie jest to potrzebne. Uda wsuwamy pod wałki, na wyprostowanych plecach odchylamy się lekko do tyłu i ściągamy drążek do klatki piersiowej. Unikaj szarpania i huśtania w początkowej fazie ruchu, by ruszyć ciężar. Ściąganie cały czas wykonuj ze stałą prędkością. Podciąganie na drążku niskim. Dostosuj wysokość drążka tak, by przy wyprostowanych rękach nie dotykać tyłkiem podłoża. Wypnij klatkę piersiową i przyciągnij tułów do drążka. Ciało cały czas utrzymuj w linii, nie może być ono zgięte w pasie. Oszukane podciąganie pod chwytem. Drążek łapiemy pod chwytem, czyli kciuki skierowane na zewnątrz. Opieramy nasze stopy na stołku ustawionym za nami i wykonujemy podciąganie, wspomagając się pracą nóg. Również opuszczanie wykonujemy powoli i dokładnie. Oszukane podciąganie nachwytem. Drążek łapiemy nachwytem, czyli kciuki skierowane do wewnątrz. Tak samo jak w ćwiczeniu poprzednim, opieramy nasze stopy na stołku ustawionym za nami i wykonujemy podciąganie, wspomagając się pracą nóg. Również opuszczanie wykonujemy powoli i dokładnie. Ćwiczenie to w porównaniu do poprzedniego bardziej angażuje mięśnie pleców, a mniej bicepsów.